To ważna wiadomość dla mieszkańców miasta i gminy Pruszcz Gdański, a nawet całego powiatu. W budynku Urzędu Miasta miała miejsce konferencja, podczas której ogłoszono porozumienie w sprawie powiększenia cmentarza komunalnego.
Bardzo ważny dzień dla mieszkańców naszego miasta i okolic. Przejęliśmy nieodpłatnie od gminy wiejskiej ponad jeden przecinek sześć hektara gruntu pod cmentarz. Co ważne dla mieszkańców miasta, gminy wiejskiej, a i innych, którzy będą chcieli pochować swoich bliskich na tym cmentarzu. Warunki się nie zmienią, będą chować ich na tych samych warunkach. Dojście będzie również z terenu obecnego cmentarza. Po prostu zlikwidujemy jeden płot i postawimy go wokół już tej nowej nieruchomości i ścieżkami wewnętrznymi będzie można spokojnie na ten teren dojść. To przygotowanie potrwa od dwóch i pół do trzech lat, także będziemy gotowi akurat w momencie, kiedy ten teren będzie niezbędny do tego, żeby naszych bliskich chować.
Podpisanie u notariusza aktu przekazania miastu terenu pod rozbudowę nekropolii było kluczowe dla realizacji tej inwestycji. Cmentarz w Pruszczu Gdańskim jest popularnym miejscem pochówków, przez co powoli zaczynało brakować na nim miejsca.
Od pewnego czasu naszą głowę zaprzątała sprawa kurczących się miejsc pochówku dla naszych mieszkańców. Staraliśmy się tutaj wypracować jakieś rozwiązanie z miastem Pruszczem, żeby powiększając ten cmentarz, który istnieje, a więc wykorzystując tę infrastrukturę już funkcjonującą, szanując przyzwyczajenia mieszkańców, ale również to, że ten pochówek często jest tutaj już realizowany na cmentarzu komunalnym, żeby to kontynuować. Życzymy wszystkim zdrowia jak najdłużej, jak najdłuższego życia, ale myślę, że to też jest niezwykle ważne dla mieszkańców, że o tym pamiętamy.
Dzięki porozumieniu cmentarz pozostanie tańszy niż w Trójmieście, a przede wszystkim otwarty dla każdego przez wiele kolejnych lat. Polecamy również zobaczyć Roztańczony Pruszcz Gdański oraz Obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.